Czym za młodu nasiąkłem, tym w dorosłości się stałem. Dlatego poznaję świat przez bajeczki z morałem. A tytuł tej opowieści brzmi Madzia i marzenie o byciu piratką. W pewnym miasteczku nad samym brzegiem morza mieszkała dziewczynka o imieniu Madzia. Miała rude włosy jak zachodzące słońce i oczy tak błękitne, że wydawało się, iż odbija się w nich całe morze. Była ciekawa świata, śmiała i odważna, a jej serce biło w rytmie fal. Czasem, gdy inne dzieci goniły się po plaży, Madzia stała samotnie na brzegu i wsłuchiwała się w szum wody, która wydawała jej się żywym stworzeniem. Jakby morze szeptało do niej sekrety dawnych żeglarzy. Od najmłodszych lat marzyła o jednym. Chciała zostać piratką. Ale nie taką, co napada na statki, tylko taką, co odkrywa nieznane wyspy, ratuje zagubionych marynarzy i poszukuje przygód. W jej wyobraźni każdy statek był żywy, każdy wiatr miał głos, a każdy skarb był historią czekającą, by ją poznać. Każde popołudnie spędzała nad morzem. Z pudełek po owocach budowała kartonowe statki, które puszczała wzdłuż brzegu. Z patyków robiła maszty, a z chusteczki żagle. Jej kot, bury leniuszek o imieniu Pędzel, pełnił rolę pierwszego oficera, chociaż większość czasu spał w cieniu łodzi, mrucząc jak stary bosman po słonecznym rejsie. Kiedy wiatr stawał się silniejszy, Madzia rozpościerała ramiona i krzyczała: W żagle, moi marynarze, kierunek przygoda! Ludzie z pobliskich domków zatrzymywali się i uśmiechali, ale dziewczynka była zbyt zajęta dowodzeniem niewidzialną załogą, by się przejmować. W jej głowie już toczyły się wielkie bitwy z burzami i odkrywały nieznane wyspy. Pewnego wieczoru, gdy słońce topiło się w falach, na pomoście przysiadł stary rybak, pan Boruta. Miał brodę białą jak pianę i oczy, które widziały setki wschodów słońca. Co tak patrzysz w dal, Moa? Zapytał. Bo chcę być piratką, odpowiedziała z błyskiem w oku, ale dobrą piratką. Taką, co nie zabiera, tylko pomaga i odkrywa. Rybak roześmiał się serdecznie. A więc nie piratka, a odkrywczyni. I dobrze. Ale wiedz, że morze ma tysiąc twarzy. Czasem łagodne, a czasem groźne. Musisz poznać je wszystkie, zanim ci zaufa. Od następnego dnia zaczęli razem budować łódkę. Użyli desek, które morze wyrzuciło na brzeg. Madzia malowała, pan Boruta wbijał gwoździe, a Pędzel oczywiście spał na stercie żagli. Po tygodniu morska gwiazda była gotowa. Miała żagiel z namalowanym różowym delfinem, bo, jak tłumaczyła Madzia, delfiny zawsze wiedzą, dokąd płyną.
Gdy po raz pierwszy wypłynęli, morze było spokojne jak staw. Madzia sterowała z powagą, jak prawdziwy kapitan, a pan Boruta tylko kiwał głową z uznaniem. Z czasem dziewczynka nauczyła się wszystkiego. Wiązać węzły, odczytywać kierunek wiatru i rozpoznawać gwiazdy. Wierzyła, że każda z nich prowadzi do innej przygody. Pewnego dnia, tuż po sztormie, na plaży znalazła butelkę. W środku była mapa, zarys wyspy w kształcie serca i czerwony X po środku. Madzia aż podskoczyła z radości. Pędzel to nasz skarb! Zawołała. Spakowała jedzenie, manierkę, kompas, komiks o piratach na szczęście i ruszyła w drogę. Fale kołysały jej łódkę, wiatr śpiewał w żaglach, a słońce błyszczało na wodzie jak złoto. Płynęła długo, aż horyzont zalała burza. Niebo pociemniało, wiatr wył, a deszcz bił w żagiel jak bęben. Madzia trzymała ster z całych sił. Nie poddam się! Krzyczała, kapitan nie ucieka! Wreszcie burza ucichła. Zmęczona, ale szczęśliwa zobaczyła przed sobą ląd. Wyspa w kształcie serca istniała naprawdę. Wysiadła, a pędzel ruszył za nią z dumnie uniesionym ogonem. Pośród palm w gęstwinie odnalazła skrzynię z napisem Skarb dla tych, którzy nie boją się marzyć. Otworzyła ją i znalazła trzy rzeczy. Lusterko, globus i notatnik. Lusterko odbijało jej twarz. Zmęczoną, ale szczęśliwą. Globus błyszczał jak klejnot, a notatnik czekał na pierwsze słowa. Wtedy Madzia zrozumiała, że to nie złoto było skarbem, tylko odwaga, by iść tam, dokąd prowadzi serce. Wróciła do portu przy dźwiękach mew i plusku fal. Pan Boruta stał na brzegu, a kiedy zobaczył jej łódkę, uśmiechnął się z dumą. I co? Znalazłaś skarb? Zapytał. Tak, odpowiedziała z błyskiem w oku. Skarb, który nosiłam w sobie przez cały czas. Od tamtej pory Madzia była nazywana kapitanem gwiazdy. Uczyła dzieci żeglować, opowiadała o przygodach i powtarzała: nie bójcie się marzyć, bo tylko ci, którzy ruszą w nieznane, mogą naprawdę coś odkryć. Pędzel miał swój kapelusz z muszelką i spał na maszcie, gdy morze było spokojne. A morał tej bajeczki jest taki, moje drogie dzieciaki. Największym skarbem nie jest złoto ani klejnoty, lecz odwaga, by wierzyć w swoje marzenia i wypłynąć po nie, nawet jeśli przed nami burzliwe fale.
Jeżeli bajeczka się podobała, to bardzo się cieszę. Proszę serdecznie o polubienie filmu i subskrypcję kanału, co pomoże w tworzeniu nowych opowieści. Do usłyszenia i wszystkiego dobrego!